Cześć widzowie. Dzisiaj zagramy sobie w nową tą fajną grę, co... <sighs> Y, ogólnie ja nie wiem, co to jest za gra już. W, w tej grze jest bardzo dużo rzeczy. W, w, te, w tej grze można robić wszystko. Ja już nie wiem, jak tą grę nazwać. H trzy V R w skrócie, ok? Jeśli nie wiecie, jeśli jesteście nowi tutaj, to w tej grze jest takie coś jak Meat Fortress. I ogólnie możesz być każdą klasą w grze. Możesz V R, bawić się broniami klas z T F A. I to, n-, ja wiem, że to nie jest dosłownie Team Fortress dwa V R, ale to jest chyba <clears throat> najbardziej podobne do Team Fortress dwa V R, <laughs> że tak, ja nie wiem, jak to opisać, ale to jest naj-, najbardziej podobne, bo ja wiem, że jest jakaś wersja Team Fortress dwa V R, chyba tam na Oculusa jakiegoś czy coś, ja Oculusa nie mam. Poza tym w tamtej wersji, z tego co ja wiem, po prostu możesz ruszać głową i to wszystko, a w tej grze faktycznie chodzisz, ru-, ruszasz broniami, faktycznie trzymasz te bronie, faktycznie musisz przeładować te bronie i moim zdaniem to jest po prostu lepsze. Więc jeśli będziecie pisać, że to nie jest dosłownie Team Fortress dwa V R, to macie odpowiedź. A fajnie, nie wiedziałem, że można tym tak kręcić. LOL! Ja chcę to coś wypróbować. To wygląda jak super shotgun Doomguya, to jest przecudowne. Weźmy może sobie to. Taka broń zapasowa. Ja nawet nie wiem, co to jest. Więc bierzemy sobie te dwie bronie, weźmy coś jeszcze stąd. Weźmy, chyba wiecie, co chcę wziąć, chyba bierzemy to. Ja tą broń używałem, to jest ta broń wy... Dobra, ciasno się tu robi. Ta broń wygląda kozacko, to jest dosłownie działo przeciwlotnicze, ale ta broń tak dziwacznie strzela, tym nie da się po prostu tego używać. O, patrz, ja celuję, nie? Broń leci w dół, jak strzelam. I to mi się bardzo nie podoba, więc nie, nie, nie będziemy tego używać. Stary, dobry minigun Heavy'ego chyba jest o wiele lepszy. Coś jeszcze mogę wziąć? Chyba nie, już chyba nic nie zmieszczę, ale spróbujemy. Dobra, zrespiłem boty. To jest ta arena? O, on tam chodzi. W ogóle w tej grze boty to są parówki to jakby. On ma tarczę balistyczną, chłopie, Call of Duty. W ogóle to jest... To jest takie ko-, Mogę coś powiedzieć, czemu oni wszyscy tarcze mają? Odejdź. O, cześć.
Załóż się. Proszę, załóż się, odwrotnie trzymam. Ten shotgun mi się nie za bardzo podoba. On jest trochę nudny, po prostu strzela się, wszystko ginie. Ja chcę coś ciekawszego. Jest potężny, ale trochę zbyt potężny. O Jezus Maria, jak się go wystraszyłem. Czemu ja się go tak wystraszyłem? Co jest ze mną nie tak? Nie, no to było creepy, ja wychylam, on tam taka paruwa stoi. <laughs> Ojej, to źle, źle to powiedziałem. Tam jest bardzo ciemno. Tam jest bardzo ciemno. Lepiej z Free Fire'em. <laughs> Ogólnie, jeśli, jeśli jesteś w ogóle fanem broni palnej, jeśli lubisz, to ta gra jest idealna dla ciebie. Wiecie co, ja wyłączę te boty i wam pokażę, co jeszcze w tej grze można robić. Turn off autospawn. Bo ogólnie w tej grze można mody pobrać. Jest jeden taki fajny mod, modular i tutaj z czegoś, no, z czegoś takiego można zrobić, wam pokażę już na gotowym przykładzie. Można zrobić takie coś na przykład. Chodź tu. Nie ty. Chodź ty. To jest po prostu super. W tej grze nie tylko jest Team Fortress. W tej... Zobaczcie, ile broni w tej grze jest. No to jest kpina. Tego jest aż za dużo chyba. O to jest, o to akurat jest M cztery z Modern Warfare. Ale dobra, idziemy teraz na ten tryb z Team Fortressa. Bo to właśnie tutaj dzieje się magia ta Team Fortressowa. Wiecie, co ja chcę w tym odcinku porobić? Po rocket jumpować sobie. Tak, da się w tej grze rocket jumpować. Jeśli nie oglądaliście moich poprzednich filmików, to byście nie wiedzieli, ale bum. Można rocket jumpować, więc bierzemy wyrzutnię rakiet, saperkę, żeby market gardenować, bo ja chcę, ja chcę się nauczyć market gardenować w tej grze. Weźmy sobie może, może to co weźmy i pokażę wam coś jeszcze. Pobrałem moda na takie coś, mod panel, zlagowało mi grę. Ogólnie to jest miliard różnych opcji, ale ja tu szukam jednej. Infinite Ammo, yy, Infinite yes. To niby jest cheatowanie, ale to jest gra single player. W grach single player można cheatować, ale nie w multiplayer. Jeśli cheatujesz w multiplayer grach, to nie lubię cię. Zro- pobawimy się po prostu, postrzelamy do botów, bo to jest najlepsze, co jest w tej grze. Pokażę wam rocket jumpowanie. Ja sobie włączyłem też to nieskończone ammo, żeby nie przeładowywać co chwilę. Mi, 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 mi.
Nie chciałem tego robić, ale wow. Mam pomysła. Zanim z- zrobimy zwykłego rocket jumpa, muszę coś wypróbować. Czekaj, bo to się ślizga wszystko na dół, czekaj. Muszę znaleźć jakąś płaską powierzchnię, o może tutaj. Ja chcę zrobić najwyższego rocket jumpa w historii. Możliwe, że mi grę skraszuje, bardzo możliwe to jest. Dobra, teraz jak strzelę rakietą w to, powinno mnie wywalić na orbitę. No to zobaczymy. Ja byłem tam. Okej, zadziałało, to było cudowne. To jest zbyt potężne. Czy to jest inżynier granie? Inżynier granie w V R, zobaczcie, to jest on, on do mnie strzela. Mogę mu broń zabrać? Dawaj to. Dawaj to. Dawaj to, powiedziałem. Nie, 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 dawaj to. Co ty robisz? Dawaj to. Zabrałem mu broń. On wyciągnął nową. Co się dzieje? Kto do mnie strzela cały czas? A tamten przygłup. No dobra. Spoko. No. Dobra, to jest fajne, ale wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest granie snajperem chyba. Bo snajper... No jesteś snaj-, gdzie jest to ammo? Bo ammo mi zniknęło. Snajperem się naprawdę kozacko gra. Bo... Możesz... A pokażę wam. Nie będę spoilerował. Bierzemy to też. Wiecie co, w jednym odcinku kampiłem się tutaj i to była chyba nawet dobra kampa. Ale chciałbym trochę zmienić moją kampę i pójść gdzie indziej. Może pójdziemy tam. Bo może tu na klifie, czy tutaj na jakiejś górce, górze. Dobra, wiesz co, umieraj tam. Nikt nie pyta. Dobra, jak się położyć na mojej podłodze? Mój pokój nie jest dostosowany do takich zaawansowanych manewrów, naprawdę. Udało się, widzowie. Leżę na swojej podłodze i gram w grę. Jak ja mam w niego strzelać, jak on... O! To jest trudniejsze, niż wam się wydaje. W V R-ach to jest serio trudne.
Nie, to jest jednak naprawdę słaba miejscowa. Jeszcze moja podłoga nie jest wygodna. Oho! To jest koks! Oła! Boli mnie, moja podłoga nie jest wygodna. Właśnie to jest najgorsze, bo w zwykłym Team Fortress ja mam myszkę, co nie? A ja tutaj faktycznie muszę trzymać tą broń i <laughs> faktycznie celować. Jak ja mam w ciebie tam trafić? To jest niemożliwe. God damn it. No nie wytrzymam. To był mój kill! Kto mi ukradł killa? Oh. Moja podłoga serio nie jest wygodna, ała. Ja leżę na swojej podłodze. Deszcz pada. Deszcz wlatuje do mojego pokoju przez okno, bo jest otwarte i muszę wstać. No ja nie mogę. Nie chce mi się wstawać. Widzowie, mamy problem, muszę wstać. Gamer musi wstać, co się dzieje? Jestem pod ostrzałem. Ej, dobra, bo ten deszcz, chłopie, nie ma chillu, czekaj, muszę faktycznie... A nie, moje okno jest zamknięte, co ja robię? Ja jestem jednak w jakimś, jak, jakimś, jakiś przygłupi. Dobra, pójdźmy na inną arenę, Boomski. Nie mam pojęcia, co to jest. Jeszcze tego nie grałem. Co? Co ja mam tu robić? Co jest? O! Ty! Robimy vloga, widzowie. Ty, co jest? <laughs> Jak to... Jak to działa? <laughs> Ja nie wiem, jak to działa, ale odkryłem... Odkryłem coś fajnego. Mogę vlogować w V R, zobaczcie, wy tego nie widzicie, ale zobaczcie, mogę vlogować, jestem vlogerem. Ej, czemu ja wcześniej tego nie odkryłem? Jestem parówą. <laughs> Te, teraz to, teraz to ogarnąłem, jestem parówą w tej grze. Czemu ja wcześniej tego nie odkryłem? Ja jestem głupszy. Jestem, nie, ja nie jestem głupszy, jestem głupi. Ja mo-, przecież ja teraz filmiki z tej gry będę tak nagrywał, bo to jest lepsze niż z mojej perspektywy. Czekajcie. Tu można sobie nawet skiny wybierać. Jakim cudem ja wcześniej tego nie odkryłem, widzowie? Ty. Ja mam teraz tyle pomysłów na... Ja mam tyle pomysłów na filmy teraz. Ja nie mogę. Ej, widzowie. Na pewno będzie więcej filmów z tej gry, mówię wam. Będzie na... Czekaj, kamera jest trochę krzywo, pato. Kliknąłem coś, co to było? Nie mam pojęcia, co to było. Ja się boję, chłopie, co jest? Ja mam tyle pomysłów na filmy teraz, naprawdę. Bo ja tak jakby... Wiecie... V R. Cześć widzowie. <laughs> Oj ty, to jest koks. Ja chciałem nagrać filmik z Team Fortress, ale... Ej. To jest cudowne. Co tu jest? Jungle J... Co to w ogóle jest? Mogę ski... Chłopie, to są skiny i co jest? Podskoczyłem. Mogę być spajem T F dwa.
Mogę być spyem w T F dwa. Dobra, ja ten filmik wrzucę, mam to gdzieś, on będzie chaotyczny, on nie będzie miał sensu. Mam to gdzieś. Idę nagrywać, y, z sześć filmów z tej gry, bo mam tyle pomysłów teraz. Mogę być Pyro. Jestem Pyro T F dwa. Pyro T F dwa. Ja mogę vloga robić, chłopie. Pa, zawsze chciałem być vlogerem, wcale nie, to jest okropne. Chłopie, to jest cudowne. Mogę nawet z trzeciej osoby grać. Co jest? Ta gra jest koks teraz. To jak ja to zrobiłem? Patrzcie, mogę zmieniać. Ja nie mogę przestać podniecać się tym. Mam miliard pomysłów na filmy teraz z tego. Na pewno wrzucę więcej. Żegnam się z wami. Trzymajcie się, widzowie. Siema, widzowie. Mam nadzieję, że to